Szokujące śledztwo przeprowadzone przez Sunday Times ujawniło w tym tygodniu, że Ali Ansari, 56-letni irański bankier, obecnie objęty sankcjami przez Wielką Brytanię za finansowanie IRGC, po cichu zbudował imperium nieruchomości warte 142 miliony funtów w najbardziej ekskluzywnych dzielnicach Londynu. To nie jedyny taki przypadek. Ansari kupił ponad tuzin rezydencji na Bishop's Avenue w Hampstead. To znana aleja miliarderów. Zrobił to przez spółkę wydmuszkę zarejestrowaną na wyspie Man. Cały czas rzekomo finansował IRGC, to samo terrorystyczne ramię Islamskiej Republiki, stojące za globalnymi zamachami, cyberatakami, atakami na dziennikarzy i dysydentów na całym świecie. Urzędnicy w Londynie opisali go jako skorumpowanego biznesmena, który dostarczał zasoby finansowe IRGC oraz osobom pracującym nad destabilizacją innych krajów, w tym samej Wielkiej Brytanii. Najbardziej niepokojące jest to, jak jawnie się to działo. Ansari nawet się nie ukrywał. Brytyjski wywiad już potwierdził ponad 20 spisków wspieranych przez Iran na terenie Wielkiej Brytanii tylko w ciągu ostatniego roku. Te działania wymierzone są w dziennikarzy, aktywistów i dysydentów, którzy uciekli przed brutalnym reżimem. Nawet gdy agenci reżimu byli demaskowani, czołowa finansistka żyła spokojnie w luksusowych, najbezpieczniejszych dzielnicach Londynu i wielu z nich wciąż tam mieszka. Ta historia powinna być dla nas sygnałem ostrzegawczym, ponieważ udowadnia, że korupcja reżimu nie ogranicza się tylko do Teheranu. W rzeczywistości reżim ma większy wpływ w Londynie niż na irański naród wewnątrz Iranu. Reżim głęboko przeniknął do zachodnich stolic, szczególnie Londynu, wykorzystując tajemnicę finansową, firmy słupy i brak egzekwowania prawa. To niestety tylko wierzchołek góry lodowej. Miliardy dolarów ukradzionych Iranowi przetransferowano przez Wielką Brytanię i Europę pod pozorem działalności gospodarczej. Ten sam reżim, który więzi kobiety, torturuje je za pokazywanie włosów, morduje protestujących, domagających się wolności, pierze swoje pieniądze w Europie, zwłaszcza w nieruchomościach w Londynie. Irańczycy walczą o godność i sprawiedliwość, podczas gdy bogactwo kraju przejmują kolesie mieszkający w rezydencjach, jeżdżący luksusowymi autami i cieszący się wolnością, której odmawia się rodakom. Nawet ich dzieci chodzą do kosztownych prywatnych szkół na Zachodzie. Podczas gdy sam reżim krytykuje Zachód, dyktatura Iranu nie tylko eksportuje terror, ale także szerzy tę korupcję. I dopóki Zachód nie zamknie tych sieci, każda niezakwestionowana transakcja i każda pusta rezydencja będą świadectwem naszej własnej ślepoty.